Witajcie, dzisiaj robimy krótki przegląd instalacji gruntowej pompy ciepła, rekuperacji i ogrzewania podłogowego. Zaczynamy od gruntowej pompy ciepła. Adamie, co to jest za pompa?
Pompa gruntowa z wymiennikiem gruntowym, pionowym. Pompa Stiebel siedem kilowatów z opcją chłodzenia pasywnego.
Mhm. Ze zbiornikiem na ciepłą wodę użytkową, tak?
Dokładnie tak, dwustulitrowy zbiornik na ciepłą wodę.
I dwustulitrowy. Dobra, jedziemy od prawej strony na spokojnie. Co to jest za zbiornik?
Naczynie przeponowe od dolnego źródła.
Mhm.
Trochę dalej mamy pompkę do rekuperatora, który przyjdziemy później, do, też do chłodzenia, do chłodzenia pasywnego.
Tak jest tam. Do góry, na poddaszu jest.
Dalej idziemy, mamy filtry i na pompę ciepła do instalacji.
Mhm. Tutaj mamy zlokalizowane odwierty dolnego źródła, tak?
Tak, są dwie stu-, są dwie studnie po sto metrów.
Tutaj w środku. Dwie po sto metrów. Tak jest, tutaj mamy.
Automatykę główną do pompy ciepła, bezpieczniki.
Mhm. I dwa zbiorniki przeponowe widzę, tak?
Yy, są trzy, na, trzy nawet, na ciepłą wodę i na C O.
Trzy. Trzy. I, do, i dolne źródło, tak?
Na dolne źródło, tak.
Dobrze. Kamerzystę poprosimy, żeby podszedł i pokazał jeszcze, jak ta pompa wygląda tutaj z tej strony. Tak. I pokażemy wyświetlacz jeszcze. Dobra. Przejdźmy teraz do pokazania Wam systemu rekuperacji. Warto wspomnieć, że dolne źródło, które mamy tutaj, jest dobrze doizolowane i jest spięte z pompą ciepła i z rekuperacją. Adamie, kilka słów na ten temat.
Czy rury P, P dwadzieścia pięć doizolowane kauczukiem w średnicy dziesięć milimetrów. Szczelnie, żeby się nic nie wykraplało.
Hmm? Jaką tam mamy temperaturę? Mniej więcej?
W gruncie mamy około ośmiu stopni na tą chwilę.
Hmm. Czyli te osiem stopni transportujemy do rekuperatora.
Dochłod-, dokładnie tak, do chłodnicy. Przez chłodnicę możemy przejść później do panelu.
Do chłodnicy rekuperatora.
Od rekuperatora pokaże nam, jaka temperatura już jest na chłodnicy.
Hmm? Dobra, to przejdziemy za chwilę. Teraz pokażemy Wam od początku, jak zostały pociągnięte przewody z rekuperacji. Tutaj mamy pierwszy przewód, tak?
Wywiewowy.
Wywiewowy. Znajdujemy się w pomieszczeniu, gdzie mamy maszynownię. Tutaj mamy garaż.
Garaż. Tam nie wentylujemy. Tam jest wentylacja grawitacyjna.
W garażu nie wentylujemy. Tak jest. Przechodzimy dalej. Wiatrołap.
Tu mamy wyciąg około trzydziestu metrów.
Salon.
Salon. Mamy nawiew, nawiew w jadalni, w kuchni wyciąg.
I nawiew. Dwa nawiewy, a w kuchni mamy wyciąg.
Wyciąg.
Dlaczego mamy zlokalizowane te nawiewy w tych miejscach?
Czyli najbardziej,
Dla, dlaczego tutaj mamy wyciąg?
najbardziej oddalony nawiew od wyciągu, żeby jednak cała ta powierzchnia była wentylowana.
Tak jest, żeby cyrkulacja była jak największa. Od jednego punktu do drugiego.
Do drugiego.
Jak widzimy, nawiewy są zlokalizowane przy oknach, bo w tych miejscach nie będziemy stawiać żadnych szaf. Korytarz.
Tu też mamy wyciąg, żeby zbilansować całą instalację.
Tak.
Łazienkę.
Toaleta. Tu mamy pokój, nawiew. Tu odległości jakie trzymaliśmy?
Tu jest około metra od ściany.
Metr. Około metra od ściany zawsze zlokalizowany jest następny pokój. Nawiew.
Łazienka.
Łazienka. I drugi wyciąg. Jak widzimy, w tym korytarzu mamy dwa wyciągi. Po to, żeby cyrkulacja z pokoi była na korytarz. Przechodzimy na poddasze. Te poddasze mamy użytkowe czy nieużytkowe?
Jest użytkowe, wyszło podczas budowy. Tu jest instalacja jeszcze nie do końca skończona. Będą
Z racji tego, że nie jest dokończony sufit.
sufity, będą dopiero zakładane puszki. To już będzie wiadomo, które będą wysokości, jakie wysokości będą.
Tak. W pokojach pamiętajcie, że dajemy nawiew, wyciągi dajemy w strefach
Łazienki w strefach takich nieświeżych, łazienki, kuchnia.
brudnych. Tak.
Idziemy do rekuperatora.
Rekuperator słyszę, że jest włączony.
Tak, pracuje nam w tej chwili na czterdziestu procentach mocy.
Nie wiem, czy go słyszycie, ale jest naprawdę bardzo cichy, więc wątpię, żebyście go słyszeli.
Mhm. Możemy go otworzyć, wtedy go na pewno usłyszymy.
Tak jest, ale to pierw pokażmy może od początku, co my tu mamy.
Rekuperator firmy Karino e, czerpnie z zewnątrz budynku, wyciąg z budynku, po drugiej stronie wyrzutnia i na dole nawiew świeżego powietrza do budynku. I przyłącza od chłodzenia pasywnego.
Tak jest. Tutaj mamy te przyłącze. Mhm. Otwórzmy go i pokażmy, jak to wygląda w środku. To jest rekuperator z chłodnicą. O, teraz słuchać bardzo, jak chodzi.
Słychać wentylatory.
Mhm. Jak widzimy, te przyłącze jest y, przyłączone do chłodnicy. W tej chłodnicy krąży glikol. Mhm. Pokaż teraz te y, od początku po, od lewej strony.
Wymień od filtrów. Filtry do własnej wymiany maty filtracyjnej, ciętej z metra. Filtr z czerpni, filtr yy, z wywiewu, wymiennik spiralny przeciwprądowy, silniki,
Z E B M P A P S.
silniki i chłodnica glikolowa.
Mhm. Zamykamy. Warto wspomnieć tutaj, że obudowa jest wykonana z pianki trzy centymetrowej, gdzie nie mamy mostków termicznych.
Zamykamy. Dokładnie tak.
Właśnie zerwaliśmy folię i prezentujemy Wam sterownik. Tak wygląda.
Możemy pokazać temperatury po włączeniu chłodnicy, jakie nam nawiewają.
Pokaż temperaturę, jak wyglądają.
Czyli mamy osiemnaście stopni powietrza usuwanego z domu, a jedenaście stopni powietrza nawiewanego. Czyli schładzamy automatycznie na tą chwilę siedem stopni.
Tak. Jak widzimy, z zewnątrz wchodzi nam dwadzieścia dwa stopnie. Taka jest temperatura na zewnątrz. Przechodzi przez wymiennik. Po wymienniku mamy dziewiętnaście stopni. Następnie przechodzi przez chłodnicę glikolową, którą widzieliście, i nawiewa nam do pomieszczeń jedenaście stopni. Tym sposobem schładzamy temperaturę w całym domu. Jest to dosyć komfortowe. Bardziej niż ogrzewanie podłogowe przez schłodzenie, bo nie mamy ciepłej, nie mamy zimnej podłogi.
Tak. Zdecy- zdecydowanie tak, bo to jest raz, że nie mamy zimnej podłogi, nie rozsieje nam w przypadkach gdzieś tam jakichś przeciągów. Dodatkowo powietrze nawiewane, zimne powietrze zawsze jest na dole, więc ta podłoga nie podnosi się tego powietrza zimnego, a powietrze nawiewane zimne Obniża nam się na dół, więc cały dom jest wentylowany.
Teraz przejdziemy do ogrzewania podłogowego. Pokażemy Wam od początku, jak to wygląda. Adamie, jakbyś mógł tutaj podejść, powiedz nam, co to jest, to, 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 to wszystko.
Belka zasilająca u góry z rotametrami, na dole belka powrotna z możliwością.
Na czym polegają te rotametry, powiedz?
Tu możemy sobie ustawić mniej więcej przepływy na każdej belce, na każdej pętli, żeby zrównoważyć e, przepływ i nagrzanie każdego pomieszczenia, mniej więcej, żeby było równo.
I, ile tutaj w tym domu mamy pętli?
O, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście pętli mam na parterze.
Na parterze. Przypominamy, że ten dom ma sto osiemdziesiąt metrów kwadratowych. Także mamy takie dwie szafy.
Dokładnie tak. U góry jest trochę mniejsza, bo mamy tam trochę mniej.
Hmm? Jedna pętla jest przyłączona tutaj do zasilania, tak? I do, i do powrotu.
Dokładnie tak. I wraca do powrotu.
I to jest wszystko spięte z gruntową pompą ciepła, którą mamy tutaj. siedem kilowatów Stiebel.